Audi A6 C8, wymiana filtra powietrza. Dwa takie narzędzia naprawdę potrzebne. Tutaj podważamy sobie mocowanie do przewodów. Wychodzą trzy. Tu to samo i to trzeba odciągnąć na bok. Odkręcić opaskę jedną, drugą i tutaj dla bezpieczeństwa jeszcze czujnik od przepływu. I wtedy dopiero można sobie ściągnąć rurę. I żeby odkręcić zawartość filtra, trzeba tu unieść i wtedy będzie się mógł poddać. Obracamy go odwrotnie od ruchu wskazówek zegara i wymieniamy na nowy. Rura zdjęta, przewody odsunięte i teraz tak, odchylamy i obracamy. To jest wszystko, co trzeba zrobić. Gotowe. Wyciągamy wkład. W środku odkurzymy i będzie gotowe.